Bolesławiecki Zakład Energetyki Cieplnej przy ulicy Gałczyńskiego ogrzewa mieszkania i zakłady pracy, również jednostkę wojskową. Tylko na terenie armii dzięki temu zlikwidowano kilka kopcących ciepłowni. ZEC dostarcza też ciepłą wodę. To tak zwane ciepło systemowe, w tej chwili najtańsze i najbardziej ekologiczne rozwiązanie na ciepło w domu. Teraz ZEC będzie stale, 24 godziny na dobę, monitorował każdy węzeł cieplny w każdym budynku, gdzie są takie zainstalowane i całą sieć na każdym centymetrze jej długości.
Adresy, coś się wydarzyło. Mamy tutaj całe mnóstwo żółtych takich zaznaczonych znaczników. Z panem prezydentem ostatnio.
To pozwoli natychmiastowo wykryć awarię, spadek napięcia, a nawet przyłapać tego, kto nielegalnie próbuje podbierać ciepło.
Na przykład zobaczyliśmy, był tutaj jeden, nie będę mówił, jeden z użytkowników jednego z węzłów i on chciał zobaczyć, jak to u mnie wygląda.
Będziemy mogli zmniejszyć tutaj koszty działające po stronie mieszkańców. Po to, co powiedział pan Czechowski, jesteśmy w stanie bardzo precyzyjnie doregulować ilość ciepła, która będzie z węzła przekazywana na wymienniki i tutaj sprawdzić, czy to jest zgodne z taką, nawet pokazać, bo ostatnio mieliśmy nawet taką sytuację, że pokazaliśmy klientowi, że trochę za mało ciepła zamówi, dziwi się, że jest chłodno, prawda? Więc będzie bardzo precyzyjne podawane ciepło.
System też pozwala na elektroniczne odczyty z liczników w celu wystawienia rachunków za ciepło.
Monitoring daje nam to dobrodziejstwo. Teraz wrócę jeszcze raz do tego, czyli do tej naszej przykładowej sieci awaryjnej, tej, która była na schemacie, zresztą tam jest ten schemat i tak dalej.
Centrala do obsługi systemu telemetrycznego zainstalowana jest na terenie ZEC przy Gałczyńskiego. Tam jest pokój dowodzenia z podglądem na całą sieć i wszystkie węzły cieplne.
I pokażemy, jak to wygląda na wykresie.
Kiedy coś jest nie tak, natychmiast włącza się alarm.
Jest tutaj podana jej długość jest pętli.
System precyzyjnie pokazuje, dokąd powinna pojechać ekipa naprawcza.
Żeby mi podał węzły, na których temperatura jest. W niektórych pecach, dużych pecach, które mają po 1000-1500 punktów, okazało się, że ludzie z działu technicznego mają nie wcale nie mniej pracy, tylko równie tyle, ale jeżdżą do awarii takich, które nie są zgłoszone. Na przykład płukanie wymienników, które powodują, że trzeba o wiele więcej pompować, o wiele więcej płacić za prąd, a informacja z systemu, że tam jest za niskie ciśnienie, czyli wymiennik już jest tak brudny, że nie pracuje tak, jak powinien, powoduje to, że oni jadą, płuczą ten wymiennik, zmniejszają się koszty pompowania, zwiększa się sprawność systemu, są mniejsze straty i już tutaj PEC ma w tym momencie zmniejszone koszty.
Moc obliczeniowa 35 kW, proszę zobaczyć, jak to już PEC wie, gdzie uciekają pieniądze. I tu jest właśnie ważna, o to, co pan pytał, jakie są oszczędności, gdzie te koszty. Bardzo szybko jesteśmy w stanie zweryfikować, zmierzyć.
Wcale nie obcięciem etatów, bo to wcale nie idzie w parze.
To oznacza też, że nie będzie cięć w zatrudnieniu, bo ZEC szykuje kolejne strategiczne inwestycje.
Corocznie przez nas składanych informacjach na temat funkcjonowania spółki każdego roku wymieniamy część sieci kanałowej na sieć preizolowaną. Po prostu robimy to systematycznie, powoli, właśnie w dbałości o klienta, po to, żeby nadmierną ilością inwestycji nie zwiększyć cen ciepła.
Zakład Energetyki Cieplnej jest spółką miejską. W tej chwili ma 252 węzły cieplne i 35 km sieci ciepłowniczej. To pozwala na zaopatrzenie 38% mieszkańców Bolesławca. Wdrożenie całego systemu telemetrycznego kosztować będzie 314 tysięcy złotych.
Rzutem oka na monitor, na telewizor jest bardzo szybko w stanie zweryfikować, co się w systemie dzieje.
Więcej o ciepłowniczej rewolucji w Bolesławcu już wkrótce w dłuższym programie.
Proszę zobaczyć, kolejna zakładka.